Co tak włazisz? A gdzie dzień dobry?
A dzień dobry, Wunia, dzień dobry.
<laughs>
Całą noc się nie widzieliśmy, nie?
Tak.
Co tam, już śniadanko gotowe, tak, Ewunia? Co, co dzisiaj zrobiliśmy?
Tak. To zobacz w talerzu.
Jak te kulki? A tak mi mało, a sobie to masz tak więcej tych kulek?
Nie marudź, nie marudź, tylko bierz i jedz. Jak ostatnio w restauracji marudziłeś, to co? Mało ci kelner za fraki nie wyrzucił, bo krzyczałeś, że za małe porcje.
A już o tym to nie wspominaj, Ewunia. To ja będę jadł.
No, bo ja też tak samo zrobię.
<laughs> Już nie będę marudził, nie no, lubię, lubię, wiesz, nie?
No.
Dobrze, ja siadam, Ewunia, i dziękuję, że zrobiłaś te śniadanko. Jejk, jak ja zmęczony po nocy.
Myślałam, że powiesz, że ten, że dziękuję, że przypomniałaś o tamtych zdarzeniu, ale no, drugi raz jak będziesz tak pyskował i marudził, to zrobię tak jak kelner ten.
No. Tak.
Za fraki wyrzucę cię.
A nie, tak to nie rób, Ewunia.
No, no to smacznego.
No. No, no dziękuję. Ewunia i buziaczki.
No pa.